Cześć, jestem Maria Lichota i zapraszam Was do Filemona.
Czy mogłabyś opisać siebie trzema słowami?
Uparta, mm, pewna siebie i cierpliwa.
A co sprawia, że się uśmiechasz?
Zadowolenie z, z swoich dzieci, to, że widzę, że one są uśmiechnięte.
Bez czego nie możesz wyjść rano z domu?
<laughs> Na pewno bez dzieci, bez męża, który ma prawo jazdy i bez telefonu, w którym jest aplikacja LiveKid.
A czego chciałabyś spróbować w najbliższej przyszłości?
Jeśli nie jest to jedzenie, chciałabym pożeglować.
Jaką książkę teraz czytasz?
Zima na ulicy Czereśniowej.
A jakie miejsce chciałabyś zwiedzić?
Myślę, że jak będę żeglować, to na wybrzeżach Chorwacji.
A co robisz, kiedy chcesz zabić wolny czas?
Mam zbyt mało wolnego czasu, ale staram się spędzać każdą wolną chwilę z dziećmi.
A ile dzieci jest w Twojej placówce?
Filemon jest przewidziany na czterdzieści siedem dzieci. Docelowo będzie ich w sumie ponad sto trzydzieści.
Jaki jest ulubiony aspekt Twojej pracy?
Na pewno jest to duża oszczędność czasu, którą daje LiveKid.
Jeśli Twoje życie byłoby książką lub filmem, to jaki miałoby tytuł?
Nie lubię poniedziałku.
Jak spędzasz swój dzień wolny?
Zabawa i zwiedzanie nowych miejsc razem z rodziną.
Z jakich cech, które posiadasz, jesteś najbardziej dumna?
Dobra organizacja pracy,
A jaka jest Twoja definicja sukcesu?
zaangażowanie w pracę, w rozwój firmy i ciężka praca.
Kto był Twoim bohaterem w dzieciństwie?
Kot Filemon.
Ostatnia wysłana wiadomość?
Ym, czy torcik na urodziny Alicji może mieć średnicę dwadzieścia centymetrów?
Jak opisaliby Cię Twoi najbliżsi?
Wesoła i pracoholik.
Jaka jest najbardziej szalona rzecz na Twojej bucket liście?
Lot balonem.
Co zawsze poprawi Ci humor?
Mój mąż ma bardzo poczucie humoru, które również przechodzi na mnie.
Co najbardziej lubisz w swojej kadrze?
Dobrą organizację pracy i to, że rozumieją się między sobą bez słów.
Kto był w szkole Twoim ulubionym nauczycielem i dlaczego?
Była to pani od y, historii. Znakomicie przekazywała wiedzę, co zaowocowało moim zainteresowaniem w tej dziedzinie nauki.
Czy jesteś aktywna w mediach społecznościowych?
Nie za bardzo.
A jakim typem dyrektora jesteś?
A raczej podchodzę do demokratycznego prowadzenia placówki. Staram się być wyrozumiała i słuchać swoich pracowników.
Jaka jest najlepsza porada odnośnie pracy albo życia zawodowego, jaką usłyszałaś?
Współpraca z LiveKidem. <laughs> Dziękuję, że wpadliście i zapraszam Was również do pierwszej części Filemona. sześćdziesiąta piąta scena. <laughs> Tyle. Powiem dziękuję, że wpadliście w zimowy dzień i do zobaczenia w...
Inny zimowy dzień.
<laughs> Co się nabijasz tam? To nie pomagasz, naprawdę.